Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Odparowano sto gramów wody z trzystu gramów dziesięcioprocentowego roztworu. Oblicz stężenie procentowe otrzymanego roztworu. Ok, odparowano sto gramów wody. To jest sto gramów wody. To jest druga część tego zadania. Pierwsza część zadania to jest to, że mamy do czynienia z trzystogramowym dziesięcioprocentowym roztworem, tak? Czyli mamy masę roztworu, która wynosi trzysta gramów. Stężenie procentowe, czyli C P, to dziesięć procent i to tyle. W drugiej części zadania mamy, że odparowano, czyli piszemy sobie minus masa rozpuszczalnika, bo mamy wodę, sto gramów. Ok. I teraz, gdy mamy takie zadania, gdzie coś odparowujemy lub dosypujemy, czyli dodajemy, musimy w pierwszej części zadania mieć wszystkie dane. Mamy już masę roztworu, stężenie procentowe, ale brakuje nam masy substancji. Jest ona tutaj kluczowa, więc musimy ją wyliczyć. Zapisujemy sobie wzór na masę substancji. Sprawdzamy jednostki. Tu są gramy, tu są gramy. Wszystko się zgadza, możemy wrzucać do wzoru. dziesięć procent razy trzysta gramów, sto procent, procenty się skracają i zera też. dziesięć razy trzy to trzydzieści zostały gramy, czyli trzydzieści gramów. Ok. I teraz tak. Bazujemy tutaj na masie rozpuszczalnika. A masa roztworu to nic innego jak masa substancji plus masa rozpuszczalnika. To znaczy, że masa substancji w drugiej części zadania nie ulega nam kompletnie zmianie, ale masa roztworu się zmieni, bo to tutaj mamy w masie roztworu, tak? Czyli już nie trzysta gramów, tylko minus sto, dwieście gramów mamy. I możemy policzyć nowe stężenie procentowe, nazwijmy je C P dwa, wzór na stężenie procentowe i liczymy. Bardzo ważną informacją jest również to, że jeżeli my odparowujemy masę roztworu, to nasze stężenie procentowe musi się zwiększyć. Jeżeli wychodzi zwiększone, to znaczy, że gdzieś popełniliśmy błąd. trzydzieści dzielone na dwa, piętnaście procent. Stężenie procentowe się zwiększyło, czyli wszystko mamy dobrze. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.